Czy wiesz, że istnieje Ewangelia przypisywana świętemu Barnabie? Ale Kościół nigdy jej nie uznał. Dlaczego? Tak zwana Ewangelia Barnaby to tajemniczy tekst, który nie znalazł się w Nowym Testamencie. Co w niej było tak kontrowersyjnego? Po pierwsze, Jezus nie został ukrzyżowany. Według tego pisma to Judasz miał zająć jego miejsce. Po drugie, Jezus miał zapowiadać nadejście Mahometa. Brzmi znajomo? Właśnie dlatego wielu badaczy uważa, że tekst powstał znacznie później, być może w średniowieczu, w środowisku islamskim. Ale mimo wątpliwego pochodzenia, Ewangelia Barnaby wciąż rozpala wyobraźnię. Czy to fałszerstwo? Czy zaginiony fragment prawdy? To zakazana Ewangelia, która nie daje o sobie zapomnieć. Po więcej ciekawostek dotyczących Kościoła zaobserwuj Archiwum Tajemnic Wiary.